Buenos dias, amigos. W życiu każdego chłopaka przychodzi ten przykry moment, w którym zaczyna dorastać i zainteresowanie żołnierzykami i autkami zamienia się w zainteresowanie kobietami, a właściwie dziewczynami.
So big.
Nie byłoby w tym nic złego, gdybyś się interesował normalnymi dziewczynami, a nie masz w głowie same alternatywki. I oczywiście wiadomo, czyja to wina, jeżeli wychowywałeś się, oglądając takie postacie jak
She's nothing like a girl you've ever seen before. Nothing you can compare to your neighborhood.
Dzisiaj odpowiem wam na to pytanie. A właściwie nie ja, tylko moich czterech przyjaciół. Czterech jakże wspaniałych filozofów.
Okay, let's see.
Pierwszemu, któremu zadałem to pytanie, był Arthur Schopenhauer. Jak sam odpowiedział, uważa, że życie to pasmo niekończącego się cierpienia, wynikającego z niespełnionych pragnień. A najważniejszym pragnieniem, jakie posiada młody człowiek, jest pragnienie bycia z alternatywką. Więc to nie wybór, to klątwa woli życia. Widzisz ją w galerii i od razu ją pragniesz. Piszesz do niej, a ona jedynie wyświetla. Nawet nie odpisuje. Dlaczego? Schopenhauer mówi, że alternatywka jest czymś pośrednim między kobietą a dziewczynką. Mówi także, że to wina twojej mordy. Spójrz na siebie. Spójrz w lustro. Co widzisz? To jest właśnie ten powód, dlaczego ona nie odpisuje. Dobra, ale drugi filozof będzie mniej pesymistyczny. Platon. Platon twierdził, że świat materialny to tylko niedoskonałe odbicie świata idei. A zatem każda alternatywka spotkana w metrze, jeżeli mieszkasz w Warszawie, bo nigdzie indziej nie występuje metro, w klubie, albo na TikToku, na Instagramie, na Rollsach, to tylko cień prawdziwej alternatywki. Platon podkreśla, że ta idealna, która istnieje, istnieje tylko w świecie idei.
No boobs.
To właśnie za nią tęsknimy.
Only eyes.
Patrząc w oczy gotki,
Only face.
która sprzedaje ci bilet do kina.
Wyobrażasz sobie i nadajesz jej cechy tej idealnej kobiety. Ale dlaczego cycata? Platon mówi, że ideał musi być kompletny. I w świecie idei biust D ma sens ontologiczny. Platon nie znał silikonów, ale wiedział, że człowiek zawsze tęskni do czegoś większego. A czy jest coś większego niż miseczka D?
E, F, G, H, I.
Przenieśmy się teraz do Niemczech, gdzie zapytałem mojego wielkiego przyjaciela Nietzschego o tym, co on sądzi. Nietzsche wypowiedział się o OnlyFansiarach. Mówił o nadczłowieku, który przekracza moralność, stada i tworzy własne wartości. Mówił, że dzisiejsza alternatywka to właśnie taka nadkobieta. Łamie schematy, tatuuje sobie pentagram pod okiem. Ubiera koszulkę z wizerunkiem szatana. Nawet na próby bierzmowania. A ty? Ty chcesz być blisko tej siły, tej niezależności, tej woli mocy. Nietzsche mówił, że nadczłowiek będzie bardzo ceniony. Okazuje się, że dla niektórych to tylko $5. Nietzsche mówił, żebyś wybrał mądrze. Jeżeli już masz zainwestować w nadczłowieka, wybierz droższe OnlyFansy. Także wróćcie do żołnierzyków, do zabawy żołnierzykami i autkami, zanim te alternatywki pobawią się waszymi uczuciami i skończy się to naprawdę źle. Trzymajcie się. Que tengas un buen día, amigo.